Dzień dobry, moi drodzy. W kolejnym e, majowym vlogu. Mam nadzieję, że uda mi się go opublikować e, na czas, na jutro. Jeszcze nie wiem, jak nazywać te vlogi, ale pewnie po tytule już Wy będziecie wiedzieć, bo ja jeszcze nie patrzyłam komentarze, na komentarze. E, mam zamiar wyjść na dwór. Zrobiłam pranie dzisiaj, ogromną ilość prania, bo dzisiaj mamy trzeciego maja. Czyli dzień taki wolny, yy, czyli to nie jest jakieś takie, wiecie, znaczy to jest święto flagi i tak dalej, no ale e, wszyscy ludzie pracują, dlatego mm, pranie, no, nie w niedzielę, nie w święta, tylko normalny dzień. Wyjęłam małemu tu bluzę i mam zamiar wyjść na dwór, ale zerwał się wiatr, nadają burzę, a ja miałam dzisiaj zamiar iść do ogródka, coś porobić. Zasiałam tutaj już sałatę, rzodkiewkę i rukolę. Ale chciałam troszeczkę w ogródku porobić. Wyłączyłam telewizor, przyszłam tutaj, zjadłam śniadanie. <gasps> O nie. Wiecie co, nagrywam telefonem i powinnam patrzeć tu, a patrzę się na siebie. No ale tak oczy mi lecą od razu. Wiem, co zapomniałam. Wiedziałam, że coś miałam zrobić, ale jestem gapa. Nie wiem, czy dzisiaj nie, no dzisiaj nie będę miała jak jechać. Nie nadałam paczki z wygraną. Kurczę, wiecie co, ja tak... Ja muszę wyjąć tą sukienkę. Kurczę, nawet nie kupiłam nic, żeby spakować to. No dobra, na poczcie to zrobię. Ale nie kup... Specjalnie pojechałam na pocztę, no i tak musiałam jechać. I tak właśnie będąc na poczcie, mm, mówię, coś miałam jeszcze. No właśnie, paczkę. No dobra, wyślę ją oczywiście, tylko troszeczkę później, więc przepraszam. Nie no, skleroza, dlatego, że takie zamieszanie. U mnie zawsze zamieszanie jest. Rano mały wstaje, czy po drugiej drzemce to była. I wiecie, Nikola na strasznie długo jeszcze śpi w dzień wolny. Śniadanie, czesanie, ubieranie. Mamo, gdzie jest moja bluzka? Mamo, daj mi spodnie. Mimo, że leżą, wszystko naszykowane. Nie, te spodnie są niedobre. Okazało się, że za małe, jedne, drugie. Te są za ciasne, te niedobre i w końcu sobie sama wybrała po swojemu, więc taka moja pomoc. I a to to, a to to i zapomniałam. O, prania. Dzisiaj miałam po prostu tony prania. Wiatr się zerwał. Hmm. No dobra, majóweczka, grillowanie, ciąg dalszy, co nie, ja się nie jadłam tej kiełbasy. Pysznej kiełbaski. No i dobra, ale jestem zła na siebie, kurczę. No nie. Wiecie co? Specjalnie też po to pojechałam, bo nie musiałam. Ale ząg. Dobra. Mały poszedł na chwilę z tatą. Ja już mu ubrania naszykowałam. I co? Patrzcie na tę pogodę.
Miałam zjechać też do ogrodniczego, powiem Wam. Nie zajechałam. Chciałam zajechać, kupić sobie jakieś kwiatuszki, wiecie. Ale dobra, pojadę w sobotę na rynek, bo tak jak Wam mówiłam wcześniej, byłam ostatnio w sklepie jakim? W ogrodniczym. No to tam mają mega wysokie ceny, naprawdę. O, pokazuję Wam ziemię, worek z ziemią i rower Nikoli. Mega wysokie ceny. No dobra, ale jestem zła na siebie. Pogoda jest taka wietrzna, ciepło. Wydaje mi się, nawet powiem Wam, że jest dzisiaj cieplej niż wczoraj, aczkolwiek oni mówili, że, yy, że dzisiaj będzie chłodniej i w ogóle. Nie no, wiecie co, ja chyba będę musiała wyjąć aparat, a nie tak telefonem nagrywać, dlatego, bo telefonem jest mi wygodniej, dlatego że ja go mam przy sobie cały czas. Szybko mi się zgrawa pliki i tak dalej, ale to moją rękę tu widać. A w aparacie na, staty- na statywie jest trochę inaczej. Denerwuje mnie to tutaj. No dobra, jakoś to przeliżę. Dobra, zaczynamy dzień. Idę, co zrobić? Kładę mu tą bluzę i muszę umyć moje lusterko. Nie, dobra, może lub później umyję lusterko. W sumie nie, bo jak umyję, zaraz będzie yy, krzyczało dotknij mnie. Może okno. Nie, jak umyję, będzie krzyczało dotknij mnie i pocałuj mnie. Bo mój mały od początku do końca okna chodzi sobie. No i wszędzie są jego rączki, buziaczki, paluszki. Brudka, czułko, wszystko, nosek. Na lusterku tak samo. Od y, szafki jednej do końca szafy i on tak sobie chodzi. No i tak wszystko, wiecie, palcuje, dotykuje, dot-, dotyka, dotykuje. Także, hmm. Dobrze, że tu o łóżko jeszcze się nie, nie, nie ten. O jego łóżko to tak samo. No tak, wiecie, dookoła, wszędzie. Lodówka też. Na jego wysokości jest wszystko. Wszędzie są palce jego. Dobra, czekam aż samodzielnie zacznie chodzić. Chyba zaraz suszarka mi się przewróci. No dobra, dobra, idę, co mam zrobić, to robię. Później się do Was jeszcze odezwę. Chyba dzisiaj spacerku nie będzie. Myślałam, że też wyjdziemy na spacer, ale chyba jednak yy, odpuścimy. Chyba że nie będzie, chyba że nie będzie padać. Dobra, coś mam. Zaczynam działać z tym, co mam. Jeszcze muszę dokupić. Um, no, rękawiczki już tutaj leżą, czekają. Grządki też, także do dzieła. No i jednak udało nam się wyjść na spacerek. Jeszcze, jeszcze nie pada.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Skoro mały się zajął chwilę, to ja sobie zrobię kawkę, a tak naprawdę sobie zaleję. Byliśmy na spacerku, ale niestety zaczęło padać. Warzywa zasadziłam, więc nie jest źle. Na rozsady jednak jeszcze poczekam, zanim kupię, bo jeszcze zimna Zośka. Jakoś to się tak mm, mówi. Muszę tu poprzecierać, bo robiłam mu o, trochę kawy, jakieś okruszki, kaszka. I pokażę Wam coś y, pięknego. Zobaczcie, jaki piękny, mm, takie były podarunki dla gości, podziękowania, takie pierniczki. Były jeszcze chyba misie i nie wiem jeszcze jakie. Tutaj mamy butelkę białą i serduszko z napisem coś takiego, mm, zastanawiałam się nad czymś takim. Na, dla gości na podziękowania na komunię dla Nikoli. Ja wiem, dużo czasu, bo dopiero w przyszłym roku, ale szukam inspiracji i tak dalej. Już troszeczkę, troszeczkę rzeczy mam, także piękne. No teraz to czeka mnie roczek, moi drodzy, a mój koszyk z gadżetami na roczek dla Oskarka już jest pełen. Także myślę, że to na pewno Wam pokażę, bo na, na chrzciny no nie pokazywałam Wam za wiele, ale co do roczka, to na pewno Wam coś pokażę, jak coś kupię. A wracając do tych pierniczków, a szkoda ich zjeść. Ale właśnie coś takiego widziałam w kształcie magnesów, że tutaj było, byłby przyczepiony kawałeczek tego magnesu. Na te pierniczki po prostu byłyby takie sztuczne pierniczki, bo te są jadalne. I może coś takiego, jak myślicie, na podziękowanie dla gości na komunię dla Nikoli. Takie coś właśnie znalazłam. No to może byłoby fajne. Także piękne, odkładam. Nie wiem na razie, co z nimi zrobić. Szkoda zjeść, szkoda wyrzucić. Więc sobie leżą tutaj za moją główką. Oskarek włączył zabawkę. Dobra, mleczko, przetrę blat. No i, i, i tyle. Pada deszcz, także czekajcie, jest mleczko. Mleczko mamy. Idę zobaczyć, co tam łobuz robi, bo on yy, potrafi narozrabiać. Ja już yy, kwiatek wyniosłam. Nie wiem, czy zauważyliście, ale już go nie ma, bo no tyle razy został przewrócony, połamany te listki, że szkoda mi go. I może za rok go z powrotem postawię. Także, no, no niestety. Ale na szczęście stoi w dobrym miejscu, mm, yy, więc będzie żył.
Don't leave me here high and dry.
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
A kto mi zabrał? A kto mi telefon zabrał? Kolego! Kolego! Dobra, chodź tu kolego, będziemy się żegnać, tak? Do zobaczenia, do jutra albo do, do jutra. Tak? Do jutra. A my pijemy kawkę i idziemy na grilla. Idziemy jeść kiełbaskę, bo jak majówka to majówka. Chyba na dwór nie wyjdziemy, ale idziemy na taras. Tak? Może coś wam pokażemy. A mój złodziej patrzy tylko, co zrobić. Oddawaj telefon. Papa.
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here.
Pokazujesz?